Moją pierwszą placówką w zawodzie nauczycielskim była szkoła stara w Zebrzydowicach. Był to budynek stary, zniszczony, nie nadający się już do pracy.
W starej szkole tam warunki były troszeczkę fatalne, można powiedzieć, bo były tylko 4 klasy. Myśmy się uczyli zaraz przy kościele w tym budynku starym, który jest teraz zabytkowy niby, a w szkole właściwej były 3 klasy. Jedna klasa jeszcze była szósta, to była w PGR-ze tak zwanym. Najgorsze były warunki w zimie. Siedzieliśmy w ubraniach, paliło się w piecach, ale w piecach było marnie palone. W klasach było chłodno.
To budynek, w którym były trzy sale lekcyjne. Tutaj na tym piętrze, te trzy pomieszczenia, które w tej chwili są, była jedna sala lekcyjna. I dzieci się uczyły na zmianę. Druga sala była po przeciwnej stronie i na parterze była też jedna sala. Natomiast w tej części pozostałej było mieszkanie kierownika szkoły.
Klasy były, można powiedzieć, dość liczne, bo ja w pierwszej klasie, gdy przyszedłem, to było nas 30 uczniów. Ale tak w granicach było między 20 a 30 uczniów klasy. Natomiast jak doszliśmy do siódmej klasy, było nas zaledwie 20. Bardzo ładnie było koło szkoły też było. Po prostu zaraz chodziliśmy, w czasie przerw goniliśmy do sklepu. Kupowaliśmy sobie tylko bułki, żeby było coś zjeść. Był kierownik szkoły, jego żona uczyła, jedna pani mieszkała w przedszkolu, a dwie pani mieszkały u Barcików nad plebanią. Jedna pani uczyła polskiego, a druga uczyła matematyki. No i jedna pani dochodziła tu ze wsi, mieszkała na wsi. Czasy, można powiedzieć, komunistyczne, nic my nie mieli, żadnego patrona. Ja pamiętam religię do klasy czwartej tylko w szkole, a później już mieliśmy salce przykościelnej. Przy kościele mieliśmy i tam chodziliśmy na religię. Bo w szkole już od 56 roku nie wolno było mieć religii, no to chodziliśmy tam właśnie na religię. Ale mimo wszystko, jakie były warunki, mile wspominałem tą szkołę podstawową.
A w tym czasie była budowana szkoła nowa i pracę zaczęłam od 1 września 1962 roku. Otrzymałam pierwszą klasę Jako młoda nauczycielka. A później przeszliśmy do budynku nowego, który był w tym czasie urządzany i wyposażony w bardzo dobre sprzęty. I tam były warunki bardzo dobre na obecne czasy. To myśmy byli bardzo zadowoleni, dzieci też. Klasy były urządzone, wyposażone. Wszystko było tak, że naprawdę można było tam z przyjemnością pracować.
Szkoła powstała bardzo szybko, można powiedzieć. W ciągu 3 lat wybudowano, ale to dzięki ofiarności mieszkańców wsi. Przed wojną po prostu rodzice niektórzy mieli, ja nie mam, ale mieli fotografię szkoły, która miała powstać w tym samym miejscu, co ta jest, i tylko miała być obrócona wejściem do drogi. Ja miałem takie zdjęcie, ale zginęło gdzieś. I byłem zdziwiony, że w latach 80. już było to po prostu, co przed wojną mieli po prostu zaplanowane. I rodzice z lat 60. postanowili wybudować właśnie szkołę, żeby, bo tam wiadomo było, dzieci było więcej i warunki były nie za bardzo w starej szkole. I zebrał się komitet, który postanowił potoczyć budowę szkoły. W latach 60., właśnie to było w roku 60., zaczęto chodzić po wsi za podpisami, kto jest za szkołą nową. I wtedy właśnie powstał silny obóz, który zaczął działać i zaczęto budować szkołę w 60 roku. W tamtym miejscu, bo były dwa miejsca do wyboru. Było to miejsce, które jest, i drugie miejsce było, jakby to powiedzieć, koło drogi na Kępki. I no przeważyło to, że odciągną dzieci z Kępek do tej szkoły, a tu by zostały dzieci z Brodów bez szkoły i ze Solcy. No a po drugie tu był idealny teren, nie było nic, PGR dał pole, także po prostu w latach 60. ruszyła, i to można powiedzieć, z wielkim impetem budowa szkoły.
Duża, piękna, sale przestrzenne, ogromne, wyposażone w najnowocześniejsze szafki, łącznie z materiałami do prowadzenia lekcji.
No jeżeli chodzi o poziom edukacji, może tam był niewielki odsetek w każdej klasie uczniów, którzy nie bardzo się uczyli. Pamiętam, jak przyszedłem, była 8. klasa, gdzie na 32 uczniów ponad 20 uczniów było bardzo dobrych. Przyszedł sprawdzian, to było przeważnie 25.
W każdym razie no, uczniowie mieli po prostu lepsze warunki. Mieli do dyspozycji te sale, pracownie, gdzie mogli robić ćwiczenia. I całkiem to inaczej może wyglądało. I dlatego tak garnęli się też chętnie do nauki, bo dużo szło do szkoły średniej później, po ósmej klasie uczniów. Byli uczniowie, którzy wybijali się ponad po prostu przeciętność, byli zdolni i bardzo dobrze. I to można powiedzieć, że też podciągali innych uczniów. Były takie też, można powiedzieć, po lekcjach też można było zostać na świetlicy, na których po prostu uczniowie ci słabsi brali po prostu, pomagali im uczniowie lepsi. Dzieci garnęły się po prostu do kół zainteresowań. Było duże koło zainteresowań z SKS, czyli z koło sportowe. Do koła geograficznego też dużo należało, które prowadziłem. No i było koło też historyczne po prostu. Młodzież bardzo chętnie garnęła się. No i jeszcze może dużym plusem było to też, że raz w miesiącu by dzieci miały wyświetlane filmy. Takie po prostu były przywożone z kuratorium, bardzo fajne. Zresztą ja sam wyświetlałem te filmy dzieciom. Były konkursy, bo konkursów było dużo. No i przede wszystkim wycieczki. Przyszedł maj, to dzieci jeszcze do dzisiaj wspominają, że nie było jak przedtem jeździli ze mną na wycieczki, nad morze najwięcej. Zwiedziliśmy, można powiedzieć, od Cieszyna po Sanok. Calutkie Karpaty.
W kronikach szkolnych czytamy, iż w latach 60. ubiegłego stulecia powołano Komitet Budowy Szkoły na czele z panem Gadochą. W 1962 roku posadę kierownika nowo powstałej szkoły podstawowej objął nieżyjący już świętej pamięci Józef Dudek. Dalej stanowisko dyrektorów dzierżą pani Maria Ryłko, pan Andrzej Brózda, pani Krystyna Walinowicz, pan Bogusław Ciapa. Ja zaczęłam pracę w 1985 roku tutaj w szkole. Była garstka nauczycieli pracujących, praktyków, Tych, którzy z nami tutaj i nas próbowali zaangażować w pracę. Przede wszystkim czarne tablice, bardzo mało pomocy dydaktycznych. Ja zaczęłam pracować jako nauczyciel matematyki, fizyki i chemii, więc tych pomocy dydaktycznych trzeba było, żeby cokolwiek dzieciom pokazać i w jakiś sposób ich zachęcić do nauki tych ścisłych przedmiotów. Więc to była na pewno nasza bolączka. Potem już zaczęły się zmiany dotyczące jakby rozwoju, ale nie tyle w tym sensie, że się rozwijaliśmy na przykład tam w latach 90. To nie było tak, że myśmy już mieli komputery, działaliśmy na nich. Nie. To wszystko było wolniutko. Natomiast już w latach 90. kredy do tablicy nie brakowało. Dzisiaj trzeba bardziej indywidualnie podchodzić do pracy z uczniem. W tamtych czasach pracowało się zespołowo i to jest taka wielka różnica. Moim marzeniem byłoby, żeby każdy uczeń chciał wykorzystać wszystkie możliwości, które daje mu szkoła i wiedzę nauczyciela, i to, co tutaj w niej zastaje. Szkoła, którą chcielibyśmy zostawić po sobie. Taka, do której każdy uczeń chce przyjść. Serdecznie dziękuję moim poprzednikom za wzór owocnej, solidnej, pełnej oddania pracy na rzecz szkoły i całej jej społeczności. Składam gorące podziękowania gronu pedagogicznemu za współpracę i zaangażowanie w nauczanie i wychowanie pokoleń naszych uczniów. Niezmiernie dziękuję rodzicom, a w szczególności tym, którzy brali udział w komitetach rodzicielskich, w radach klasowych, radach rodziców. Serdecznie dziękuję wszystkim pracownikom obsługi. To dzięki Waszej rzetelnej pracy mogliśmy i możemy bezpiecznie funkcjonować na terenie naszej szkoły. 60 lat minęło. Ileż to życzliwych osób pomagało nam realizować nasze cele. Każdy z Państwa zostawił tutaj cząstkę siebie. Cząstkę, dzięki której mogliśmy się tak pięknie rozwinąć.